Siemano wszystkim w kolejnym odcinku. Dziś dwudziesty piąty grudzień, święta. No i co? Dzisiaj e, założymy sobie jedzenie świąteczne baranom, a będzie to e, siano ze stołu wigilijnego. Dostaną to e, owce, a ze spodu zboże, które było na stole wigilijnym, pójdzie dla kur. No i jeszcze damy trochę opłatka owcom. Zobaczymy, czy będą chciały jeść. O, jedzą. Więc podzielimy się opłatkiem z owcami. No każdy, żeby coś tam dziubnął. Boluś. O. Więc dla każdego z zwierzaków kawałek opłatka. To resztę, co tam spadło, to zaraz to wezmę do korytka im skruszę, one sobie to wyjedzą. O. Boluś kawał opłatka sobie wziął i jedzą. No, dobra, resztę tu wrzucimy. Dorzucimy im jeszcze jeden taki mniejszy. Pokruszymy, jak sobie zjedzą. I teraz damy im to siano. To wsypać trzeba będzie zboże. To zboże pójdzie dla kur, a siano dla owiec. Kurom też damy opłatka. Damy zboże, więc też będą miały. Dobra, siano wigilijne rozsypiemy po całości, żeby było wiadomo, że każda skubnie. Dobra, ten opłatek, który tu wyrzuciły, wrzucimy z powrotem do korytka. One sobie to wyjedzą. No. Dobra, no i tu dokoptujemy siana. Za dużo trochę. Do całego paśnika.
Dobra. No i co? Pójdziemy też z owcami chwilę dzisiaj w końcu na ostrężynę, bo śnieg zaczął tajeć, więc dzisiaj sobie pójdą poskubać zieleninę. Tylko gumiaki trzeba ubrać. I jeszcze zadamy sobie tam kurom to jedzenie wigilijne. Możecie pisać w komentarzach, czy u was jest taki właśnie zwyczaj, że dajecie siano, zboże i opłatek z stołu wigilijnego zwierzakom, bo u mnie się tak robi. A jak nie było zwierzaków, w sensie co jadły siano, to siano się paliło w sadach. Tam gdzie owoce rosły, to tam się paliło właśnie siano, żeby owocowały drzewka. Dobra, chcesz? Wyjdziemy do nich na pole. Błoto się tu mega zrobiło. No ale co poradzić, jak śnieg taje. Ciekawe, czy będą chciały. Nie wiedzą, co to jest na razie. Próbujemy pokruszyć. No. Jedzą. Dobra, skruszymy im to do korytka. Tutaj. Po całości. I sypiemy jeszcze zboże ze stołu wigilijnego. Niech też mają. Dobra. Tylko to na razie będę musiał wziąć, bo będę musiał to podścielić. I też będę owce zaraz wyganiał. I one mi to zjedzą. A jak zamknę owce, to już wtedy to im dam. No, jak widzicie, wszystko dookoła na razie taje, ale to zima jeszcze nie odpuści. Jeszcze dosypię śniegu. Dobra. E, otwieramy tutaj i wypuszczamy owce i pójdziemy z nimi właśnie na chwilę na ostrężynę. Dobra, kura, uciekaj. Dobra. Otwieramy. Niech idą. Dobra. Kury, wy na pole.
Owce dawno nie były na ostrężynie, więc nie wiem, jak to zareagują na wypuszczenie, ale powinny iść, powinny pamiętać, gdzie chodziły. Dobra, tu im otworzymy. Zabezpieczam ścierką kłódkę, bo y, zamarza. Co? Otwieramy. Dobra. To tutaj. I co? Wypuszczamy. Zobaczymy, czy od razu pójdą, czy też nie. No, trochę się cyka na razie, ale idą. Dobra. Tam są psy, więc się trochę, nie wiem, czy nie będą bały, ale jakoś to je wygonimy tam. O, idą jak sarny w lesie. Dobra, już są tam, więc to już jest z głowy. Z górki. Zaraz na ostrężynę pójdą, więc sobie podjedzą. Trochę trawy widzę skubną. No. W końcu żeście wyszły na pole. No. I dobra, tu stanę z nimi chwilę. One sobie będą skubały tu po lasku i później je zagonimy. Coś tam już pomału wypatrują, obskubują, więc jest elegancko. Ja mówię, dawno nie były, już około miesiąc, tak gdzieś pewnie, więc trochę zgłupiały, otępiały, ale przyzwyczają się. O ile jeszcze pogoda pozwoli, w kolejnych dniach to będę właśnie znowu tak z nimi wychodził na ostrężynę. Dobra, ja tak z godzinkę z nimi tu postoję i będziemy wracać. Dobra, owce już w stajni pogoniły pół godziny i już pod stajnię przyleciały, więc już nie chcą chodzić. Więc wkładamy z powrotem zboże z opłatkiem kurom. I co, wyganiamy kury, bo mi tu wlazły.
Dobra. Kury na pole. Stajnię zostawimy chwilę otwartą, bo jest ciepło na polu, więc niech się wietrzy. Słoneczko fajnie świeci, więc jest ciepło. Niech stajnia na razie będzie otwarta. No i owce już z powrotem w stajni. Tam opłatek dokończą jeść. Sianko zajadają. Więc świąteczny obiad już dostały. No. I co, nadal czekamy na wykoty. Benia fajnie opłatek zajada. No, czekamy na wykoty. Zobaczymy. Myślę, że tak. Ostatnio mówiłem do dwóch tygodni. W poprzednich odcinkach to tak myślę, że albo tydzień, albo jeszcze tydzień. Zobaczymy. Ciężko jest to określić, jak nie wie się, kiedy dokładnie baran zakocił owce. No, jak baran był cały czas w stadzie, to jest ciężko określić, kiedy została owca zakocona. Dobra, to na dziś wszystko w odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Jeszcze raz wesołych świąt. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.